Znacie jeszcze osobę, która wybrałaby taki telewizor zamiast takiego wielkiego projektora? Zobacz, masz tutaj ekran 200 cali i posłuchaj. Masz tutaj piękny wbudowany głośnik, normalnie ja teraz mówię, a on mnie praktycznie zagłusza. Masz naprawdę jakościowe kolory, no zobacz, musisz powiedzieć, że wygląda to fenomenalnie. W dodatku, jakby ci się taki YouTube znudził i nie chciało ci się takiego czegoś oglądać, to masz tutaj różne inne aplikacje. Masz tutaj Netflixa, Disneya, YouTube'a, sklep Play, co oznacza, że możesz zainstalować tutaj znacznie więcej aplikacji, takich jak HBO, takich jak Player. No naprawdę jest tego dużo, wszystko, co jest tak naprawdę w sklepie Play. Masz tutaj port HDMI, co oznacza, że możesz podłączyć sam projektor do laptopa, komputera, do tak naprawdę wszystkiego. Masz tutaj porty USB, czyli możesz tutaj podłączyć klawiaturę, możesz tutaj podłączyć myszkę, możesz tak naprawdę zrobić wszystko z tym projektorem. A najlepsze, że nie wiem, kto wybrałby telewizor zamiast takiego zwykłego projektora. No popatrzcie, ile on ma funkcji. Najlepsze jest to, że na pierwszy rzut oka ten projektor wydaje się mega drogi, a jest on znacznie tańszy niż taki telewizor, ponieważ taki zestaw projektor plus statyw kosztuje tak naprawdę mniej niż 600 zł. A jeżeli chcesz wiedzieć, skąd zamówić taki projektor, to napisz projektor, a podeślemy ci do niego linka.